Halo, halo, siemano wszystkim bliska, z tej strony Hades i witam w kolejnym materiale z naszego Henry'ego Stickmana. Moi kochani, witam was serdecznie. Feeling the Complex, nasz Henry wpadł znowu w tarapaty i znów trafił do więzienia.
Hello, Henry.
Hello Henry.
Welcome to the wall.
Witaj.
Some of the most cunning and notorious criminals are kept here.
W chmurze, nie wiem jak tokolwiek mógłbym powiedzieć.
And now we have the infamous Henry Stickman.
Witam was serdecznie, w ogóle jak widzicie na cały ekran już to jest ten, na cały ekranik mamy już grę.
You're going to be here for a long time. Grigori, take him.
O nie, halo, zepsułem wam.
You wait here until cell found.
O nie, <laughs> halo. Dobra, o nie, zepsułem wam znowu. O, dobra. <laughs> Witam, jak widzicie z jakąś Beatką tutaj sobie trafiliśmy. Jestem ciekaw jednej, dobra, mapy nie ma, znaczy jest mapa, jak widzicie mamy kilka zakończeń i to wszystko w jednym odcinku chcę wam pokazać. Jeśli wam się odcinek spodobał, łapajcie w górę, jeśli chcecie więcej takich gierek. Więc zaczynamy grać, udajemy martwego.
Is Grigori. Yeah, you know new one, Henry. He's dead. Yes.
A Henry teraz myśli, o kurde, ale ze mnie przebiegły człowiek, nie?
Get him with others.
A, jestem ten martwy, udaję, że jestem martwy, nic mi nie zrobił, a wyrzucili nas, kurde, za śmieci, no nie? Okej, poczekajmy na transfer w takim razie, nie róbmy nic nadzwyczajnego, Beatka już została wzięta i zostaliśmy wrzuceni do celi, gdzie spędzimy resztę naszego życia, ale nie znacie Henry'ego i jego różnych przyrządów.
All right, let's go. Have a good time.
Teleportujmy się! Teleportacja! Uuu! I jesteśmy chyba nie w tym miejscu, co powinniśmy być. Tak, to nie powinniśmy być tam akurat. GG no re. Okej, Sonic Pulse. To jest jakiś taki dźwiękowy, rozumiem. Henry! Henry, ja rozumiem, że ten ciastko mnie interesuje. Co takie małe ciastko może zrobić? Kto by się spodziewał, nie? No i udajmy, że jesteśmy chorzy. To martwi już byliśmy, to czemu nie chorzy? Dobra, uspali nas i... Oj, Henry, Henry, Henry. Kwarantanna. No to się wpakowałeś, mój Henry. No to laser, ostatnia rzecz, którą wiemy i zadziała na pewno. Spadamy sobie pięterko niżej i kogoś sobie przygwoździliśmy. Możemy zadzwonić teraz. Dzwonimy Top Clan Hat albo Government. Dobra, zadzwonimy do naszych ziomków z poprzedniego odcinka z tej gry, bo jesteśmy szefem w końcu tego gangu.
Yes, hello. Henry? How are you?
No cześć, słuchaj, generalnie jestem na Moskwie w więzieniu, wzięli mnie do niewoli i nie wiem co zrobić, nie wiem jak się uwolnić.
Yeah, complex. Yes, of course. Well, we'll be right there. Sit tight. I'll let you know when we're close.
Wpadniesz?
2 hours later. Okej.
Where exactly are you?
No słuchaj, generalnie jestem przy kafeterii, witam serdecznie.
Area.
No, zrób coś, uratuj mnie.
Yes, there you are. All right. How do you want to do
Okej, więc teraz tak, kolejne rzeczy. Granat wygląda fajnie, nie? To wygląda bardzo fajnie i... Uuu, w ogóle, jak to się nazywa? <laughs> Wszyscy tu jak zombie wyglądają, <laughs> nasz Henry to chyba nie wytrzymało. Może trzeba było wziąć maskę przeciwgazową. No racja.
Hey, Henry!
Cześć!
It's me! Yeah, I'm undercover. Yeah, I'm here to break you out.
Okej, spoko ziomek.
What?
Spoko, to bardzo, bardzo dobry wybór to był, żeby mówić, że jesteś tajnym agentem, no nie?
Come on, Henry, we have to go.
Henry, szybko, Henry!
Get to the airship. I have to use this to get there.
Aha, dzięki, a jakieś dobre wskazówki? Dobra, nie, magnes takie. Fiu! A. Trochę tak, troszeczkę tak nie tak powinno działać. Spróbujmy się wyprocować. Uuu! Nacisnąłbym tu. Nacisnę. No nie, naprawdę, nie, nie, najgorszy. Ej, nie, nie, no dobra, ja nie chcę już tego, o, udało się, dobra. Więc ostatnia opcja, lecimy jakimś wow, hulajnogą jakąś taką elektryczną, czy jakkolwiek. Uuu, dzięki stary.
That is refreshing, Henry. But I'm not going to pull you up.
Teraz mnie wciągnij, ale jak to, ej, ale, nie, nie.
See, without you, I become the leader of the Toppat Clan again. I just wanted to look you in the eyes as I took it all.
Nie no, wciągnij mnie stary, ja ci oddam to wszystko, ale nie, nie rób tego.
Goodbye.
No i puścił nas, zdradził nas, chce wrócić na topkę klanu. Nie udało mi się. Ale dostaliśmy achievementa, no nie? Dobra, to wracamy do mapy, wracamy tutaj do opcji
Yes, hello. Henry? Where are you?
Nacisnąłem to, czego nie powinienem naciskać.
Oh, in the complex.
Mogę to jakoś minąć?
Toward the wall?
Przepraszam. Przepraszam, chciałbym ominąć to.
Yes, of course, sir. We'll be right there.
Nie, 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 nie w ten sposób.
Sit tight.
Przepraszam, dobra, już.
I'll let you know when we're close.
Mogę? Halo, przepraszam, kliknąłem złą opcję. Już?
Where exactly are you?
Już nas rzuciłeś, drugi raz się nie dam.
Cafeteria.
Dawaj, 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 stary, dawaj!
Here? Yes, there you are.
Dawaj, bo czas odcinka ten nowy nam ucieka, a ty mi tutaj gadasz głupoty, nie? Mapa, tutaj, dzwonimy do naszego przyjaciela, to jest z poprzedniego odcinka.
Yeah? Oh, Henry.
No cześć, słuchaj, generalnie jestem w więzieniu w Moskwie, mógłbyś wpaść tam mniej więcej, wiem, że masz helikopter, twoi koledzy, w sumie chyba to twój kolega nawet prowadzi to więzienie, coś zrobisz, tak?
How's it going? Oh, I see. Yeah, I'm flying right now, actually.
Wpadniesz? No, no, okej, dobra, no, dzięki.
Where are you? The wall. Yeah, I think I've heard of that place. Actually, I'm pretty close.
To dobrze, że znasz, wiesz, gdzieś to miejsce.
Yeah, I'm on a mission, but I should have some time to swing by.
Yeah, just try to get outside and I'll you know.
Jasne, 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 pójdziemy na zewnątrz.
Hey.
Henry, naprawdę myślałem, że nikt cię nie znajdzie. Użyjmy Bubble Shielda, zobaczmy, jak to poleci. Ha, nic mi nie zrobicie! A. Ta, to... I co teraz można zrobić? To wygląda całkiem ciekawie. O, ej, halo, oni też kamieniami rzucają, co? Wasted, okej. To dobrze, kamień nas zabił, fajnie. Okej, no to flash.
Where you going? What?
What? Co się stało?
Hey, so, I see the wall.
No cześć stary, co tam?
Oh, you're outside? Nice.
Okej, widzisz mnie?
I think I see you. Yeah, there's a guard in the way.
To dzięki, dzięki. Widzę, że mam jednego guardiana przeciwko sobie.
I got this.
Co on tu robi?
Yeah, it'll be just like the old times.
Pewnie palił papierosa na pewno.
Yeah. I got the perfect plan.
Charles, okej. Zaufajmy mu.
This is the greatest plan.
A. <laughs> Okej, rozumiem. Mini helikopter, zobaczmy. Pyr, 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 pyr.
And there you go. Hey, I'm seeing a helipad up here.
Okej, nie, myślałem, że raczej snajperka tutaj wleci wyruch, ale jednak nie.
Your place pick up. Once I get close, though, they'll probably break the alarm. Oh, yeah, they see me.
O!
I'm coming in, get ready.
<laughs> Naprawdę, zobaczyli, to chyba najpierw to powinniśmy zdjąć, tak mi się wydaje.
Get 'em!
Dobra, dobra rzecz, dziękuję, dobranoc. Uciekliśmy, to było zbyt łatwe, nie? To było zbyt łatwe! Dobra, wracamy do mapy oczywiście. I tutaj mamy jeszcze snajperkę. AWP, no nie, jakaś taktyczna.
Got 'em.
Takie... A.
Wait. Ooh.
Dzięki, ziomuś. Dobra, idźmy do przodu czy coś. A, okej. A. To nie była ta rzecz, o jakiej myślałem w sumie. Tak za bardzo, nie? Dobra, jeszcze raz. Pójdziemy najpierw tego ziomka, okej. A. No tak, to było to schowajmy się.
Just jump off the edge? Wait, was that the plan? Man, we really should have coordinated that better. I mean, I was not prepared at all.
Okej, jeszcze rozwalili nam tego. Okej, to zostają nam jeszcze czaszczek. Okej, wow! Ale go wypchnęliśmy.
Oh, no, no.
Dobra, uciekamy, uciekamy, uciekamy. Speed shoes. To są od Sonika bardziej, nie? Tak! To było za szybko. Akrobatyka, zobaczmy. Okej, co ty robisz, stary?
I just prepared to climb.
Nine! Bow!
Ej, stop! Nie, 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 nie mamy. A. No tak, przecież moje ręce były skute, to ja chciałem. Tulgan? SV Chips, no, Cheats no clip? <laughs> O nie, halo! Nie, dlaczego skikowali nas za cheatowanie, nie? Dobra, item. P, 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 p. To jest duszek z... Boże, z jakiej to gry jest?
Almost there.
Nie pamiętam, z Mario Kartów? To na takiej zasadzie chyba?
Sir, I got a message.
Yes, go ahead.
Yeah, it looks like Henry Stickman. Stickman. Yeah, Henry Stickman has escaped.
Sztyk, sztyk, Stickman, sztyk, Stickman. Sztyk, sztyk, sztyk.
You still there?
Uwaga, Henry Stickman uciekł nam z więzienia. Dorwać go żywcem bądź martwym. Bez odbioru. Okej, what the fuck? Mogę tam iść Gdzie ja pola... O nie! O nie! O nie, tylko nie on! Ach! O nie, to najgorzej na świecie. Nie, nie robi się tak. To jest... Nie, nie robi się. Zawalczmy. A. Okej, plan był co inny, a z ziomkiem na miecze. Ej, w ogóle jest ucięte tutaj, nie? Nie wiem, dlaczego macie to ucięte. No, przeżyjecie. Wygraliśmy, elo. Okej.
He's up here somewhere.
Trzech strażników, ciężarówka.
We cannot let him get to the escape. Oh, nice hat.
No to, Zjedzmy kanapkę. Wow! <laughs> Ja, to... O, o. Ała, i Henry, dlaczego ty coś... Kostium, spróbujmy kostium.
Hey, you want to try that? Yours looks so nice.
Może bałwan taki ten...
Fast, he's escaping!
A. No to chyba ostatnia opcja wychodzi na to, że jedziemy samochodem.
Hey, you want to try that?
Yeah. Okej, zobaczmy w takim razie. Co na lasu? Ej, co to za shotgun? O, proszę nie strzelać. Proszę we mnie... O. A poduszka powietrzna? Może poduszka powietrzna, co? Czy coś? No ej, zostawcie shotguna. A, umarłem. Umarłem sobie, tak sobie umarłem, nie? Slam. Jebcie! Uuu. Henry uciekł, oj, no to mamy mały problem.
I have to say, Henry, I'm impressed. Really, I am.
You're the first person to escape the wall, but this is the end for you.
Cześć! Okej, Warp Star spróbujmy. Aha. Okej, o. O, ej, wiemy, co to za miejsce, przecież tu byliśmy. Okej, no to znowu to samo zakończenie.
I have to say, Henry, I'm impressed.
Poczekajmy, aż ten czas poleci troszeczkę bardziej.
Really, I am. You're the first person to escape the wall, but this is the end for you. You've got two options here, Henry. You stay in there, or you return with us back to the
Airbag. Okej, użyjmy poduszki powietrznej. No nie.
I have to say, Henry, I'm impressed.
To jest najgorsze na świecie, no.
Really, I am. You're the first person to escape the wall, but this is the end for you.
Okej, musimy znów czekać.
You've got two options here, Henry.
A poddamy się, co teraz?
You stay in there. You made the right choice.
No to... A, no i wróciliśmy. A, w izolacji jesteśmy, okej. Okej, więc zostaje nam ostatnia opcja.
I have to say, Henry, I'm impressed. Really, I am.
Poczekać, aż tu się zakończy wszystko oczywiście.
You're the first person to escape the wall, but this is the end for you.
No to czekamy.
You've got two options here, Henry.
Co? Koniec dla mnie? Nie, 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 nie myśl sobie, stary.
You stay in there, or you return with us back to the complex.
Nie, nie, nie.
What's it going to be, Henry?
Wrócić? Nie, nie, wiesz co?
Well, that's just too bad.
I zepchnął nas.
Alright, everyone back to work. I will not forget about this.
O, udało nam się. Wszyscy powrócili do swojego kompleksu, a my w sumie uciekliśmy. Uuu. No to teraz mapa. Ej, mamy strasznie dużo takich nieskończonych zakończeń tutaj, nie? Ale polecimy sobie głównym. W sensie te nieudane to już zostawiam wam, jakby. Ej, ej, Grażyna. Dzięki, Grażyna. Dobra. Okej, uwolniliśmy się. Skałeczka, skałeczka bardzo dobrze. Weźmy Grażynę z sobą. Ej, Grażyna, dawaj tu. Bo w końcu pomogłaś mi, to dawaj, dawaj, nie?
Thanks.
Spoko, Grażyna.
And I'm like, look at how much I care.
Dobra, dwóch na dwóch, słuchaj, ja biorę lewego, ty bierzesz prawego i lewego, a ja po
I don't care. I ended up buffing up my guys and doing like 70 damage.
<laughs> That's funny.
prostu przechodzę nie przy ten.
Oh yeah, last night I kept.
Impreza! <laughs> A to chyba nie taki był plan, co? Tak troszeczkę. <laughs> Okej, obstałem, że taekwondo będzie
Oh yeah, last night I kept facing the same guy.
najbardziej obvious opcją, że ich ten.
Hey.
Wygrywamy. Cześć. A, okej, to chyba nie pykło.
Oh yeah, last night I kept facing the same guy.
A przeskoczmy ich. O. Grażyna, ty mówiłaś mi, że byłaś mistrzynią takich rzeczy, nie?
Oh yeah, last night I kept.
A, dobrze, Grażyna. Dobrze, zrobiliśmy to. Dobra, tutaj mamy kolejne rzeczy.
If we can get you up there, you could get in and open this door.
Jasne, jasne, Grażyna, zrobimy to. Gravitor 2.0 to jest coś, czego potrzebujemy. Chyba nie.
Grażyna! No nie wiedziałem, że umiesz takie rzeczy. Och, Grażyna, Grażyna. Ej, halo, myślałem, że to będzie fail, a tu jednak nie. Halo, demolka! Uuu, wszyscy uciekamy z więzienia!
Zapandusta!
Uciekać, uciekać!
Hold it right there, inmates.
Halo, nie, no i o kurde. Sniper rifle i nie wiem, crossbow? To chyba... Wow! Wow! MLG! Uuu! Co za głupota. Granat i crossbow może?
Ow.
O!
Never!
Aj, halo, to tak nie miało być. Granat i taser. Sniper rifle i ten? Ej, udało nam się.
So, you say all inmates out of cell.
Najbardziej głupia rzecz, jaka mogła być, ale się udała, nie?
Yeah, some idiot must have
Mamy
Hey, I just
opened all the
czapeczki.
grabbed these.
doors.
Maybe they'll come in handy.
Are we waiting for someone, or? I thought you press. We'll regroup with third floor.
Dobra. Dzień dobry panowie, my to jesteśmy nowi.
We'll help them clear out maximum security. What do you think?
Ej, przyszliśmy tu, lol.
Yeah, I like
O!
it. Get the guards!
Halo, dlaczego? Dobra, blend.
Hold the elevator? Thanks. Can you believe this inmate outbreak? Crazy, huh?
Yes, it is pretty crazy. Oh, are you guys new here?
Słuchaj, my, ja i Grażyna jesteśmy tu nowi generalnie, nie?
Oh yeah, we transferred from the 8th floor.
Rozumiesz, jesteśmy z transferu z Nowej Zelandii.
From the cafeteria? Nice try, inmates.
Wow! Okej, no to został nam tos.
We'll regroup with, There is convict here! Get down on ground.
Ej, udało nam się. Wow, co tu się dzieje w ogóle? Jaką demolę zrobiliśmy? Nie, zostaw Grażynę!
Get your cell, inmates.
Grażynę zostaw! Adrenalina! No elo, cześć. O. To chyba nie o to chodziło.
What, you think that will upset me? Oh, very mature.
Wow!
Thanks, I guess.
Tego się nie spodziewałem w sumie.
Then let's get out of here.
Ucieknijmy tym, to wygląda jak dobry pomysł. O, a. Grażyna, dzięki, że byłaś ze mną! Co my tu mamy? Nie wiem, motor jakiś może? Albo do ciężarówki? Czemu nie?
Alright, yeah, we good?
A czy ktoś tam siedział, żeby kierować?
Who's driving?
No tak, to zostaje nam motor. Halo, zostaw mnie!
Well, it isn't Henry.
Ziomuś, nie, Grażyna!
There has not been an incident here in 50 years, and the day you show up and this happens, you are going to regret everything.
Grażyna, wróć! Proszę, Grażyna! Dobrze, Grażyna!
Dzięki, Grażyna, dzięki, dzięki. Ucieknijmy razem w takim razie, niech będzie. Piu, tak jest! Wielka ucieczka! Moi drodzy, ja wiem, że zostało nam jeszcze kilka takich miejsc zakończeń, ale to są faile, więc generalnie jest 18 minut odcinka, 19 prawie, ja wam dziękuję za uwagę. Jak chcecie, link macie w opisie do tego filmu, jeśli nie zapomniałem. Wbijcie na G2 z kodem HADES, 3% zwrotu, na Instagrama i na fanpage'a, linki w opisie. Trzymajcie się do kolejnych materiałów, no i cześć!